Dobra w naszym związku, nie potrafię wyrazić swojej kobiecości, swojej kobiecej natury, animy i nie potrafię pozwolić mojemu mężowi być mężczyzną.
Ich komme nicht in meine Weiblichkeit, in meine feminine Art, in meine Anima und kann meinen Mann Mann sein lassen.
Pięć osób.
Fünf Menschen, alle die Überzeugung, ich bin nicht gut genug.
Wszystkie przekonane, że nie są wystarczająco dobre. Wszyscy z innym uzasadnieniem, dlaczego tak jest.
Alle mit einer anderen Begründung, warum sie das nicht sind.
Ale wszystkie pięć łączy jedno.
Doch alle fünf haben eins gemeinsam. Ich bin nicht gut genug ist meistens eine Geschichte aus der Kindheit, aus der Jugendzeit oder aus unserem frühen, frühen Erwachsenenalter, in der wir uns selbst als Opfer sehen.
Nie jestem wystarczająco dobry to zazwyczaj historia z dzieciństwa, młodości lub z wczesnej dorosłości, w której postrzegamy siebie jako ofiary.
Und diese Geschichte auf unbewusster Ebene begleitet uns bis heute.
Ta historia towarzyszy nam na poziomie podświadomości do dziś.
Und wenn du jetzt so eine Geschichte in dir trägst, so einen negativen Glaubenssatz, und hier ist deine Vision, deine größten Träume, Ziele und Visionen, und du hast alles in dir, was du brauchst, um das zu erreichen, zu verwirklichen.
A jeśli nosisz w sobie taką historię, takie negatywne przekonanie, a tutaj jest twoja wizja, twoje największe marzenia, cele i wizje i masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by osiągnąć to, zrealizować, ale teraz pojawia się takie przekonanie, że nie jesteś wystarczająco dobry, które ciągnie cię dokładnie w przeciwnym kierunku i widzisz to tutaj.
Doch jetzt kommt hier so ein Glaubenssatz wie, ich bin nicht gut genug, zieht er dich genau in die entgegengesetzte Richtung. Und du siehst das hier, oh, du bist so immer im Konflikt, du kommst nie entschlossen ins Handeln. Und es geht darum, diese Überzeugung so zu verändern, dass sie dich unterstützt auf dem Weg in deine ideale Zukunft.
Jesteś ciągle w konflikcie, nigdy nie podejmujesz zdecydowanych działań. Chodzi o to, aby zmienić to przekonanie tak, aby wspierało cię na drodze do idealnej przyszłości.
Wie machst du das?
Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.